Czego się spodziewałem, kiedy zaproponowano mi współpracę przy kolejnej, ola Boga, książce wybebeszającej uniwersum Alicji w Krainie Czarów? Spodziewałem się, że będę miał do czynienia z taką hieną, z takim sępem, wiecie, który wydziubuje to nadgnite mięcho z tego truchła, żywi się tą padliną i dawaj, patrz, moje jest oryginalniejsze, moje jest fajniejsze. Dla mnie nie jest problemem przeskoczenie Alicji w Krainie Czarów, bo nie przepadam za Alicją w Krainie Czarów i właśnie te nowe wersje Alicji w Krainie Czarów, te przeróbki przemawiają do mnie bardziej niż oryginał, niemniej, żeby mówić o jakiejś miłości, łohoho, to zdecydowanie nie. Dlatego, kiedy już dorwałem Lustro i dowiedziałem się, że tak naprawdę wlazłem na niezłą minę, bo Lustro to jest zbiór czterech opowiadań, które rozwijają uniwersum Alicji Christiny Henry, opowiedziane dotychczas w tych dwóch książkach. Jak widzicie, nawet nie zacząłem czytać, nawet nie rozfoliowałem, są jeszcze w folii, czyli Alicja i Czerwona Królowa. Spróbujmy, sprawdźmy, czy można to czytać niezależnie. Pytanie numer 1, a co ze spoilerami? Są spoilery. I o ile jestem wrogiem spoilerów i zawsze mówię, że spoilery psują zabawę, o tyle okazuje się, że czasami paradoksalnie te spoilery zabawę dopiero rozkręcają. Bo mając spoiler, masz już jakiś smaczek, za którym idziesz. To jest raz i okazuje się, że w przypadku Lustra to się naprawdę sprawdza. Te cztery opowiadania, które są tutaj w tej książce zawarte, w książce przetłumaczonej jeszcze zaznaczmy przez Marcina Kiszele, mamy do czynienia tak naprawdę z tworami osobnymi, z tworami bardzo mocno niezależnymi. Owszem, to jest rozszerzenie tego uniwersum. Owszem, te opowiadania nawiązują do tego z pewnością, o czym można było przeczytać w tamtych książkach, ale to, co jest najistotniejsze, to jest fakt, że każde z tych opowiadań stanowi taką samodzielną, samoistną całość, każde osadzone na własnej historii, na własnym motywie, który rozwija od samego początku do końca. To, co najbardziej zaskakuje w ujęciu tej książki, bo pierwszym zaskoczeniem, niemałym zresztą, jest to, że w końcu coś związanego z Alicją w Krainie Czarów cholernie mi się spodobało. To jest pierwsze mega wielkie zaskoczenie. Drugie zaskoczenie to jest to, że ta książka przywiodła mi na myśl Wiedźmina Sapkowskiego. Opowiadania, pamiętacie te pierwsze wspaniałe retellingi, kiedy Sapkowski na przykład brał na warsztat Królewnę Śnieżkę, sprawiał, że została ona zgwałcona i w związku z tym stała się tak naprawdę przywódczynią bandy, która chodziła i siała postrach, mordowała bez opamiętania, a ona sama dzierzbą zwana nabijała na pal. Czy też Ziarno Prawdy, fantastyczne opowiadanie bazujące gdzieś na pięknej bestii, gdzie piękną okazywała się być prawdziwie krwiożercza bestia. Czyli opowiadania będące Mrocznymi wersjami baśni. Tyle, że tutaj nie opartymi na konkretnych baśniach, a przynajmniej nieznanych mi tekstach. Wydaje mi się, że to są właśnie teksty stworzone w obrębie tego uniwersum, natomiast odgrywają taką rolę i czyta się je równie dobrze jak wiedźmińskie opowiadania. No dobra, stylistycznie Sapkowskiemu Christina Henry mogłaby buty lizać, ale jeżeli chodzi o cały wydźwięk, o cały taki klimat, o poczucie tego, no to bym powiedział, że kurczę, jeżeli kogoś zachwyciło mniejsze zło, czy ziarno prawdy, czy okruch lodu, proszę bardzo, Alicja jest lustro. To opowiadania niezależne, że kiedy byśmy zamknęli oczy na to uniwersum Alicji, kiedy zapomnielibyśmy, że mamy do czynienia z nazwami własnymi z Alicji w Krainie Czarów, z bohaterami z Alicji w Krainie Czarów itd., itp., to dostajemy tak naprawdę cztery mega solidne, nie bójmy się tego słowa, zajebiste opowiadania. Tutaj będę się posiłkował. Cudowne stworzenie. Dziewczyna w bursztynie. Kiedy pierwszy raz przyjechałem do miasta oraz Krzesło łaski. Problem z tymi opowiadaniami polegał w gruncie rzeczy na tym, że kiedy czytałem kolejne opowiadanie, to miałem wrażenie, że na pewno będzie gorsze od poprzedniego, natomiast kiedy się ono rozwijało, okazywało się równie dobre, a kiedy się kończyło, to stwierdzałem, że cholera, tych opowiadań nie da się porównać, także mój pomysł na to, żeby zrobić pierwszy chyba w historii tego kanału filmik, gdzie będę tworzył hierarchię opowiadań od najlepszego do najgorszego, wziął w łeb, bo po prostu każde z tych opowiadań jest wyjątkowe. Pierwsze opowiada o dziewczynce, 9-letniej Elizabeth, która żyje w cieniu Alicji. No dobra, może nie żyje w cieniu Alicji. Tego konkretnego, pięknego dnia żyje w cieniu Alicji. Wszyscy mówią do niej per Alicja i ona nie wie, co się dzieje. Jest wściekła, wkurzona. Dajcie wy mi spokój z tą cholerną Alicją. Rodzice nie zauważają jej. Obcy ludzie też patrzą na nią przez pryzmat tamtej dziewczynki, która okaże się być dość istotną osobą w jej życiu. Ale to, co jest najistotniejsze, to jest to, że to jest opowieść osadzona w bardzo mrocznym świecie, w świecie, w którym dzieci mają naprawdę duży problem, bo dzieci muszą ulegać dorosłym, spełniać ich chore nierzadko zachcianki, w świecie, który jest dzieciom bardzo nieprzyjazny, w świecie, który zresztą te dzieci bardzo trywializuje. I tutaj mamy piękne przesłanie. Odpieprz się ode mnie, jestem dzieckiem, mam prawo popełniać dziecięce błędy, mam prawo działać lekkomyślnie, mam prawo wszystkiego nie wiedzieć, bo jestem do jasnej cholery dzieckiem. Pogódź się z tym, a mimo to, że jestem dzieckiem, mogę posiadać siłę, która przewyższy siłę dorosłego. Mogę okazać się wystarczająca. Drugie opowiadanie w ogóle groteska makabra po kokardę, bo znowuż tutaj towarzyszymy Alicji i Topornikowi, którzy wędrują poprzez zamieć, poprzez zimę w poszukiwaniu domu. Nagle rozdzielają się, a Alicja trafia na dom. Na dom prawdziwie z koszmarów wychodzący. Dom, w którym dzieją się takie rzeczy, że musicie o tym sami przeczytać, bo nie będę wam psuł zabawy. Natomiast jest to zabawa dość makabryczna i groteskowa i kiedy ja czytałem te opisy, to było takie o wow. No dość mocno wychodzące Poza granice komfortu, natomiast znowuż opowiadanie pokazujące, że czasami może się okazać, że pomoc drugiej osoby wcale nie jest ci potrzebna, że człowiek przyzwyczajony do pomocy drugiej osoby tak naprawdę nie docenia samego, czy też samej siebie, swojej siły, swojej mocy, swoich możliwości. Przepiękne, mega klimatyczne opowiadanie. Kolejne znowuż to już totalnie inna historia, bardziej obyczajowa, skupiająca się na rozwijającym się wojowniku, który nagle staje przed życiową szansą, ma okazję, by zmienić swoje życie. Tyle, że znowuż będzie musiał decydować między tym, co słuszne, a tym, co łatwe, decydując się poświęcić niejako cząstkę siebie, by osiągnąć jakiś wyższy cel, decydując się oddać część swojej wolności, by móc zrobić coś dobrego poprzez czynienie rzeczy, no, nie do końca dobrych. No i wreszcie na deser opowiadanie, które bardzo mocno kojarzyło mi się z Osadą, ze świetnym filmem z Nicolasem Cage'em, mianowicie Zamknięta społeczność. Społeczność, w której specjalny sąd decyduje o tym, kto jest bez grzechu, a kto jest grzesznikiem. Grzeszni siadają na krześle łaski i pieruny w nich biją, bo grzesznika to trzeba kilim. Kto wybiera grzesznika i jak do tego dochodzi, nie psuje wam zabawy, natomiast to opowiadanie konkretne bardzo mocno skupia się na macierzyństwie i na tym, co to znaczy być dobrą matką. Czy dobra matka oddałaby swoje dziecko pod taki sąd i czy dobra matka faktycznie jest matką idealną i czy w ogóle ideał istnieje. Każde opowiadanie zupełnie inne, każde opowiadanie mające inną dynamikę, inną historię do opowiedzenia i widać, że te historie bardzo się od siebie różnią, a jednak wszystkie te opowiadania łączą się ze sobą, przenikając jedno w drugie zgrabnie, czy też kiedy koniec stanowi początek kolejnego, albo kiedy po prostu kolejne jest rozwinięciem. Więc nie są to też takie opowiadania stricte oderwane od siebie. Razem tworzą też historię, ale z drugiej strony osobno także. Najpiękniejsze to jest to, że nie poczułem przytłoczenia Alicją w Krainie Czarów. To, że w pewnym momencie zapomniałem o tej hienie, o tym sępie, który miał wydziobywać czy wyżerać to mięcho zgniłe. Okazało się, że mam do czynienia ze świeżutkim mięskiem, że mam do czynienia ze świeżutką opowieścią, a to podejście do Alicji w Krainie Czarów jest równie dobre jak podejście Andrzeja Sapkowskiego do klasycznych baśni. To już chyba jest największa rekomendacja i ja więcej na ten temat nie powiem. Polecam wam serdecznie. No i trzymajcie się ciepło. Cześć!